Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie zaprasza do modlitewnego włączenia się w nowennę przed Zwiastowaniem Pańskim w intencji dzieci zagrożonych aborcją. Modlitwa świętego Jana Pawła drugiego w intencji obrony życia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Spójrz, o Matko, na niezliczone rzesze dzieci, którym nie pozwala się przyjść na świat. Spraw, aby wszyscy wierzący w Twojego Syna potrafili otwarcie i z miłością głosić ludziom naszej epoki Ewangelię życia. Wyjednaj im łaskę przyjęcia jej jako zawsze nowego daru, radość wysławiania jej z wdzięcznością w całym życiu oraz odwagę czynnego i wytrwałego świadczenia o niej, aby mogli budować wraz ze wszystkimi ludźmi dobrej woli cywilizację prawdy i miłości na cześć i chwałę Boga Stwórcy, który miłuje życie. Amen. Dzień siódmy. Przemoc przeciw prawu Bożemu. Pierwotne i niezbywalne prawo do życia staje się przedmiotem dyskusji lub zostaje wręcz zanegowane na mocy głosowania parlamentu lub z woli części społeczeństwa, choćby nawet liczebnie przeważającej. Jest to zgubny rezultat nieograniczonego panowania relatywizmu. Prawo przestaje być prawem, ponieważ nie jest już oparte na mocnym fundamencie nienaruszalnej godności osoby, ale zostaje podporządkowane woli silniejszego. Panie, Stwórco każdego człowieka, Ty nam dałeś jedno z przykazań: nie zabijaj. Takie jest Twoje prawo, prawo natury. Jednak współczesny świat próbuje to wymazać ze swojej pamięci. Człowiek sam sobie nie podarował życia, a próbuje o nim decydować w odniesieniu do innych ludzi. Sam stanowi własne, wygodniejsze prawo. Szatan zbiera żniwo, bo jeśli ciebie wykluczymy, to wszystko wolno.
Panie, chcemy Cię przepraszać za te grzechy zabójstwa i za pychę, która doprowadziła ludzkość do chęci dorównania Tobie. Prosimy Cię za tych, którzy rządzą państwami. Niech pamiętają, że to Ty jesteś jedynym dawcą życia i uszanują w tym ludzkim prawie każdego człowieka, bez względu na jego wzrost, wiek, stopień rozwoju. Prosimy Cię, niech pamiętają o godności tych maleńkich ludzi, do których też kiedyś byli podobni.
Czy jest taka ludzka instancja? Czy jest taki parlament, który ma prawo zalegalizować zabójstwo niewinnej i bezbronnej ludzkiej istoty? Kto ma prawo powiedzieć, wolno zabijać, czy nawet trzeba zabijać? Tam, gdzie trzeba najbardziej chronić, pomagać życiu.
Za rozważania do nowenny posłużyły myśli i słowa świętego Jana Pawła drugiego.